Za moimi plecami Michał Łaśka. Udało im się podjąć decyzję o tym, że chcą podjąć walkę. Moim zdaniem są gotowi. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Pytanie, co dalej z nimi? Przede wszystkim przeanalizowaliśmy to, jak jedzą, jak żyją, to, o której wstają, o której się kładą spać. Możemy zacząć dalej. Nie rzuciliśmy ich na głęboką wodę, dlatego że jesteśmy zdania, że dobre przygotowanie oraz dobre rozpisanie planu treningowego oraz planu żywieniowego jest gwarancją sukcesu. Oboje są w tej chwili w pełnym cyklu pracy, posiadają plany żywieniowe ułożone przez Stasia, program treningowy, którego ja jestem autorem. Tak czy inaczej w tej chwili cały czas będziemy jeszcze to dostosowywać do ich aktualnych potrzeb i zmieniających się warunków. Przyjrzyjmy się ich pracy z bliska.
Dzisiaj widzę was wyjątkowo uśmiechniętych. Piotr się nie przyłożył? Jakiś lżejszy trening zastosował?
Nie, no to my już się zmieniamy powoli, coraz lepszą kondycję mamy, no i przez to te treningi też sprawiają nam większą radość.
Też zmiana sposobu żywienia na pewno też dużo nam daje. Jemy przede wszystkim zdrowsze rzeczy, bardziej dopasowane do naszego trybu życia.
I co, świadomie po nie sięgacie, czy macie jakieś tutaj, nie wiem, narzucone przez Stasia, który was ciągle pilnuje? Jak to wygląda u was w głowie?
Nie no, fakt jest faktem, że mamy przygotowany jadłospis, według którego musimy się trzymać, ale też możemy w trakcie go modyfikować, żeby dopasować do godzin treningów, do tego, co robimy akurat w ciągu dnia.
Tak, jest to pewnego rodzaju kompromis, tak?
Mhm.
Czyli zmieniliśmy sposób żywienia, ale też mamy wpływ na przykład na to, jakie potrawy lubimy. Wszystko jest dopasowane pod nas.
Czyli co, okazuje się, że można, bo większość osób jednak tutaj blokuje się, mówi, że nie da się zjeść powiedzmy czegoś, co da później energię na treningu, a jednak tak jak widzicie, można zjeść zdrowo, smacznie, dodatkowo później energię spożytkować na samym treningu.
Jasne.
Dokładnie.
Czyli nie widzicie, że tak powiem, już żadnych przeszkód do tego, żeby tę walkę kontynuować.
Nie no, mam nadzieję, że pociągniemy ją dalej.
Dokładnie.
Okej, a jak oceniacie dotychczasową pracę?
Rewelacja.
Efekt w lustrze przekonywujący?
Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Na pewno.
Na pewno. Ja też po was widzę o wiele lepszej jakby formie. Jesteście uśmiechnięci. W zasadzie no czego chcieć więcej. Kolejnych etapów pracy, które będą pokazywały kolejne mniejsze liczby na wadze.
Tak jest.
Tego wam życzę i oczywiście uśmiechu na dalszych etapach pracy.
Dzięki.
Zakończyliśmy właśnie, moim zdaniem, najtrudniejszy etap całej metamorfozy. Jest to czas, w którym moi podopieczni najczęściej się łamali, poddawali się, twierdzili, że to nie dla nich, zaczynali podjadać. Dzięki naszym wspólnym działaniom, czyli moim, dietetyka, psychoterapeuty oraz lekarzy, z którymi jesteśmy w stałym kontakcie, udało się nam zniwelować to ryzyko do zera. Zmiana stylu żywienia w tej chwili jest widoczna na twarzy, w składzie ciała, które tak naprawdę z zewnątrz może się dużo nie różni, ale też uległa zmianie ich psychika, podejście do tematu, zaczęli wierzyć w siebie i w to, że faktycznie to jest dla nich i mogą osiągnąć cel, o którym tak naprawdę marzyli cały czas. Moim zdaniem w tej chwili oni są już naprawdę gotowi do tego, co ich dalej czeka.